Wyznacz wartości pozostałych funkcji trygonometrycznych kąta alfa, wiedząc, że cosinus alfa równa się minus zero przecinek sześć dziesiątych. Cosinus w tym momencie jest ujemny. Gdybyśmy narysowali sobie układ współrzędnych, żeby określić, gdzie ten kąt jest, gdzie cosinus jest ujemny, pamiętamy tak. W pierwszej ćwiartce wszystkie funkcje trygonometryczne są dodatnie. W drugiej ćwiartce tylko sinus, a zatem tutaj cosinus jest ujemny. W trzeciej tangens i kotangens jest dodatni. Jeżeli dodatni, no to wtedy cosinus też jest ujemny, a w czwartej dodatni jest cosinus. Wniosek jest jaki, że cosinus przyjmuje wartość minus zero przecinek sześć, jeżeli ten kąt jest od dziewięćdziesięciu stopni do stu osiemdziesięciu lub od stu osiemdziesięciu do dwieście siedemdziesiąt stopni. Jak widać, będą dwa przypadki i to sprawdzimy zaraz w rozwiązaniu. Jeżeli cosinus alfa jest równy minus zero przecinek sześć dziesiątych, gdybyśmy zamienili to na ułamek, to byłoby minus sześć dziesiątych, czyli minus trzy piąte. No i teraz kwestia jest taka, że w definicjach funkcji trygonometrycznych gdzieś musimy ten minus wrzucić, bo tam tylko jest wielkość do wielkości, nie ma mowy o znaku przed ułamkiem. Przypomnienie jest jakie? Że cosinus alfa zgodnie ze wzorami jest to współrzędna x-owa punktu należącego do ramienia końcowego podzielona przez odległość tego punktu od początku układu współrzędnych, czyli przez pierwiastek i pod nim jest x kwadrat plus y kwadrat.
Wiadomo, że ten mianownik jako odległość jest zawsze dodatnią wielkością. Zatem minus, który chcemy tutaj wrzucić, nie możemy dać do mianownika, bo on jest dodatni. Możemy wrzucić tylko i wyłącznie do licznika. Czyli to będzie minus trzy przez pięć. A zatem, co z tego możemy uzyskać? Na pewno patrząc się na wzór i na to, co mamy podane, widzimy, że przykładowym x jest minus trzy, natomiast ta wielkość, czyli odległość tego punktu od początku układu współrzędnych jest równa pięć. Jeżeli x już mamy, to jeżeli wstawimy to, bo tutaj będzie taka pierwsza jakby metoda, czyli ten x wstawimy w miejsce tego x do tego równania. Czyli tę wielkość wstawiamy tu i uzyskamy tak. Pierwiastek z minus trzy i do kwadratu dodać y kwadrat i jest to równe pięć. Ponieważ pierwiastek stopnia drugiego z zasady jest nieujemny, piątka jest dodatnia, zatem możemy podnieść do kwadratu obie strony. Jeżeli podniesiemy lewą stronę do kwadratu, to ten pierwiastek zniknie. Natomiast co tu uzyskamy? Z tego uzyskamy dziewięć, natomiast to przepiszę. No i prawą stronę jak podniosę do kwadratu, to będzie dwadzieścia pięć. Wyliczymy z tego y. Czyli y kwadrat po przeniesieniu dziewiątki na drugą stronę, no to y kwadrat wyniesie szesnaście. Ponieważ jest to y do kwadratu, zatem będą dwa rozwiązania, a mianowicie albo y będzie równe cztery, albo y będzie równe minus cztery. Czyli albo jest to pierwiastek z tej liczby, albo minus pierwiastek z tej liczby. I to nam daje to, czego się spodziewaliśmy, a mianowicie ten kąt może być z ćwiartki drugiej albo z ćwiartki trzeciej. Jeżeli mamy te dwa y, a x już przykładowy mamy tutaj, zatem punkt, który należy do ramienia końcowego, może przyjąć dwie wielkości. Albo punkt P ma współrzędne, no x to jest minus trzy i pierwszy y sobie da, dobieramy cztery, lub ten punkt P będzie miał współrzędne no minus trzy jako x, tu się nie zmienia, natomiast y przyjmiemy drugą wielkość. Zatem możemy już określić pozostałe wartości funkcji trygonometrycznej dla tych dwóch przypadków. Ponieważ mamy kosinus, więc pozostaje nam wyliczenie sinusa, tangensa i kotangensa. Sinus alfa jest to y przez pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Y, no to mamy cztery w tym przypadku. Natomiast zamiast wstawiać, oczywiście możemy to wstawić, ale przypomnijmy sobie, że ten pierwiastek, on już był w tym momencie odczytany przy takim x. On wynosi pięć. I już sinus mamy. Kosinus był podany, teraz tangens. Tangens alfa równa się, i tu jest wzór y do x, y to jest cztery, x to jest minus trzy. Po wyłączeniu całości i wyłączeniu minusa przed ułamek, przed liczbę, będzie to minus jedna cała i jedna trzecia. Kotangens alfa to już jest ostatnia funkcja, którą wyznaczymy. Będzie to jest na odwrót, czyli x do y.
Czyli minus trzy przez cztery. No całości nie wyłączymy, ale minus damy przed ułamek. Minus trzy czwarte. Czyli przy tym pierwszym przypadku mamy takie wartości pozostałych funkcji trygonometrycznych. Przy drugim przypadku sinus alfa to będzie równe, znowu ten sam wzór, y przez pierwiastek x kwadrat plus y kwadrat. Y tym razem wynosi minus cztery. To jest ta wersja. A ta wielkość jako odległość jest pięć. No i damy minus przed ułamek, minus cztery piąte. Już sinus mamy. Teraz kosinus był podany, tangens. Tangens alfa równa się y do x, czyli minus cztery przez minus trzy. Minusy się uproszczą, cztery trzecie, wyłączamy całości, jedna cała i jedna trzecia. Kotangens alfa to jest x przez y minus trzy przez minus cztery i tylko minusy nam się skrócą, wyjdzie trzy czwarte. Zatem mieliśmy wyznaczyć wartości pozostałych funkcji trygonometrycznych i teraz widzimy tak, że jeżeli ten kąt należy do drugiej ćwiartki, czyli jeżeli ten kąt jest pomiędzy sto osiemdziesiąt stopni, pomiędzy dziewięćdziesiąt stopni a sto osiemdziesiąt stopni, to wtedy są takie wartości pozostałych funkcji trygonometrycznych. Natomiast jeżeli ten kąt jest w ćwiartce trzeciej, czyli pomiędzy sto osiemdziesiąt a dwieście siedemdziesiąt, to wtedy te wartości wynoszą tyle. To można traktować jako odpowiedź. To była pierwsza metoda. Można też skorzystać z innej metody, a mianowicie wykorzystać poznane wzory. Druga metoda byłaby taka, że jeżeli kosinus był podany, No to z jedynki trygonometrycznej sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa jest równe jeden. No i wstawimy tę wielkość w miejsce kosinusa. Sinus kwadrat alfa dodać minus zero przecinek sześć i do kwadratu równa się jeden. To podniesiemy do kwadratu. Z tego będzie liczba dodatnia, ponieważ ujemna do kwadratu daje wynik dodatni, zero przecinek trzydzieści sześć i równa się jeden. Po przeniesieniu na drugą stronę jeden odjąć zero przecinek trzydzieści sześć to jest zero przecinek sześćdziesiąt cztery. A zatem z tego wynika, o tu tak odhaczę, że sam sinus alfa to może być albo pierwiastek z tego, czyli zero przecinek osiem, lub sinus alfa będzie równy minus zero przecinek osiem. To nam daje te wyniki o cztery piąte minus cztery piąte. A jak znajdziemy pozostałe? Tangens alfa, zgodnie ze wzorami, to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Czyli tangens alfa w tym przypadku to będzie zero przecinek osiem do cosinus był minus zero przecinek sześć, czyli tangens alfa, minus damy przed, przesuniemy przecinek, minus osiem szóstych, bo przesunąłem przecinek zarówno w liczniku, jak i w mianowniku i uzyskamy, że tangens alfa po skróceniu będzie minus cztery trzecie, czyli tangens alfa równa się minus jedna cała i jedna trzecia. I to jest przy osiem dziesiątych, czyli cztery piąte, wychodzi to, co przedtem. Jak wyliczymy kotangens? No kotangens alfa jest odwrotnością tangensa, Też na to oczywiście jest wzór. I skoro tangens wynosił tyle, no to odwrotnością liczby, i tu nie będę patrzył na ten wynik, bo łatwiej mi to jest odwrócić, wyjdzie minus trzy czwarte. I mamy też końcowy wynik tu. A co jeżeli będzie minus zero przecinek osiem? No to tangens alfa zgodnie z tym samym wzorem to będzie minus zero przecinek osiem do minus zero przecinek sześć i spójrzmy, wynik będzie ten sam, tylko znak będzie dodatni, czyli tangens alfa będzie równy jedna cała i jedna trzecia. I to się zgadza. Natomiast kotangens alfa jest odwrotnością, czyli trzy czwarte. Także z pierwszej i drugiej metody mamy dokładnie te same wyniki, czyli są dwa przypadki, wtedy kiedy kąt należy do ćwiartki drugiej lub do ćwiartki trzeciej.